Forum e-Handel to miejsce, w którym od trzech lat spotykają się sieci handlowe działające zarówno offline, jak i online oraz producenci, którzy mają własne sklepy albo sprzedają swoje produkty dzięki tym sieciom. To dla nich nie tylko miejsce, w którym spotykają tematy sprofilowane, dedykowane właśnie dla nich, ale także jedyna w Polsce okazja do tego, żeby spotkać się w bardzo wyselekcjonowanym gronie, co daje im możliwość porównania dobrych praktyk, inspirowania się, podpatrzenia konkurencji i nierzadko również nowego biznesu.
Jestem tu trzeci raz i powiem, za każdym razem spotykamy ciekawe osoby, ciekawe prezentacje, no i bardzo ważne wszelkie rozmowy w kuluarach właśnie, gdzie można sobie wymienić doświadczenie, porozmawiać o nowych technologiach, o nowych technikach czy marketingu, czy sprzedaży, czy nawet obsługi klienta.
Jestem bardzo zadowolona. Co roku jeździmy na różnego typu e, organizowane konferencje przez BlueBusinessMedia. E, interesujemy się lojalnością i właśnie handlem, dlatego że stawiamy jako najbardziej, najbardziej dynamicznie rozwijającą się gałąź, czy w ogóle zjawiska w polskim przemyśle.
Forum jest fajnie przygotowane, rzeczywiście dostarcza wiele wiedzy merytorycznej, takiej głębokiej. Myślę, że jedno z najciekawszych takich spotkań dotyczących handlu elektronicznego, w których brałem udział w ciągu ostatnich lat.
Trzeba pamiętać, że handel w Polsce bardzo dynamicznie się rozwija i rzeczywiście wzrost obrotów rzeczywiście dramatycznie dwucyfrowo rośnie. Wiele firm zaczyna coraz większą wagę przywiązywać do mm, badania potrzeb klientów, stricte również tych internetowych. Mówimy o przenikaniu się offline'u z online'em i to jest prawda. Natomiast jedno i drugie coraz bardziej korzysta z wiedzy dotyczącej potrzeb klientów.
To jest bardzo wymagający klient, więc tak naprawdę trzeba mu zaoferować dokładnie to, czego on szuka. Trzeba słuchać i robić to, czego on tak naprawdę potrzebuje.
Wszyscy postrzegają internet czy w ogóle handel jako narzędzie do sprzedaży i konkurowania poprzez cenę. To jest oczywiście bardzo stereotypowe podejście i każdy, kto tym modelem się posługuje, myślę, że notuje w ostatnich czasach dosyć istotne problemy. To znaczy klienci już nie tylko poszukują najniższej ceny, ale też poszukują pełnego serwisu.
Trzeba być bardzo aktywnym, intensywnie pracować w internecie. Trzeba oczywiście się odpowiednio reklamować i tak dalej. Trzeba mieć dobrą cenę, ale też trzeba mieć dobrą, yy, dobrą jakość obsługi. Na pewno zostaną duże firmy, firmy, które będą miały odpowiednią infrastrukturę i też będą oferowały fajną cenę i dobrą obsługę klienta.
Na pewno coraz większe nastawienie na całą strefę mobilną, szeroko rozumianą mobilną, czy to będą smartfony, czy to będą tablety. Widać coraz więcej klientów, którzy używają tej technologii do odwiedzania sklepów, a także już do zakupów. Na pewno coraz większa personalizacja klienta dzięki różnego rodzaju nowym narzędziom, czy R T B, czy zupełnie innym nowym narzędziom podejścia do konsumenta, jego umownie mówiąc śledzenia, personalizacji. Widać coraz bardziej zaawansowaną technikę, żeby dotrzeć do tego klienta, co dokładnie potrzebuje danego produktu w danym momencie.
Bo jesteśmy bardzo specyficznym rynkiem F M C G, bo, bo jako Polacy robimy zakupy kilka razy dziennie, gdzie w krajach takich jak Hiszpania czy Francja zakupy są robione raz na tydzień, często raz na dwa tygodnie. A dlatego ta obsługa i serwis, który jest na sklepie, często jest niedoceniany, jest bardzo istotny. Myślę, że tu jest jeszcze pole, żeby się wyróżnić.
Klienci w związku z tym, że generalnie nasze życie też jest coraz szybsze, oczekują coraz bardziej efektywnych i szybkich rozwiązań i w większości przypadków nie chcą poświęcać dużo czasu na dokonywanie decyzji zakupowych. Oczekują, że to my wyjdziemy jako biznes do nich i przy odpowiednim wykorzystaniu technologii w połączeniu z Customer Experience będziemy dostarczać do nich tą jakość i sprawiać, że te zakupy będą maksymalnie efektywne.
Contract and the discussion between a company and the customer. Because the customer wants to believe in the product, but he needs to trust the company. If it, there's no, no um, positive relationship, um, then at least uh, you will lose a customer and he will not buy, because uh, every product is available anywhere uh, and at any time.
Forum e-Handel to spotkanie profesjonalistów, którzy pragną pogłębić swoją wiedzę i wymienić doświadczenia.
To rozmowa o przyszłości sprzedaży dla mnie.
Świetne pole do nawiązania kontaktów ze swojej branży i nie tylko.
Inspirujące doświadczenie.
Wymiana doświadczeń specjalistów.
Dobre miejsce do wymiany doświadczeń.
Ciekawe narzędzie do wymiany informacji i pozyskiwania nowych klientów.
W tym roku rozwinęliśmy tematykę forum i oprócz kwestii marketingowo-sprzedażowych poruszyliśmy także problemy logistycznej obsługi klienta i tym tropem pójdziemy także w roku następnym.